Cześć, z tej strony Iorweth, a to koniec na moim kanale. W dzisiejszym odcinku postanowiłem odświeżyć taką talię, którą już prezentowałem na kanale, ale od tego czasu uległa lekkim zmianom i uznałem, że warto ją zaprezentować raz jeszcze, ponieważ e, to jest talia, którą aktualnie wbiłem mój ranking, tak? E, wbijałem, bo uznałem, że już więcej e, nie będę wbijał, bo musiałbym się uciec do e, strasznych czynów, czyli grania załóżmy Haraldem e, albo Krachem na Skellige, co byłoby osiągalne w, dla mnie, tak, bo mógłbym mieć, mam te karty w sumie większość. Musiałbym sobie postworzyć, musiałbym, musiał, potrzebowałbym max sześć tysięcy fragmentów, a to jest dla mnie do zrobienia. No ale po prostu przyjmij mi się gra daną, przyjmij gra się mi Scoia'tael, nie będę się męczył, tak. A Nilfgaardem, którym też mógłbym pograć, jakoś w tym sezonie nie idzie najlepiej. Ewentualnie ten Ardal pod taktyki. Natomiast e, Dana, czyli tier trzeci według Team Aretuza. Doszedłem tu do drugiej rangi i pokonywałem tym Krachów. E, teraz po zmianach też e, trochę e, Haraldów, Svalblona idzie tym pokonać. E, te metowy talie na pewno, tak? Ardala, choćby też tego wcześniej wspomnianego przeze mnie. E, natomiast co za każdym razem po prostu jak dojdę do, skończę witrażyk e, Ciri, następuje po prostu załamka i przegram pierwszy mecz i leci już z górki fala. Więc uznałem, że może nie wiem, to może dla mnie nieszczęście jest, może w przyszłym sezonie się uda dopiero dobić do jedynki albo zerówki, e, albo po prostu pozostanę na tej dwójce, tak, bo nie ukrywam, że ja nie jestem jakimś super prostym pro, prograczem, zdarzają mi się misplaye albo miskliki jako częściej. E, I nie wiem, czy zasługuję na tą zerówkę, tak, bo to jest jednak ranga już pro rank, tak, to, to coś znaczy o graczu. A ja wolę być takim youtuberem, który nie opiera swojej, swojego kontentu na takich czysto metalowych rankedach, tylko właśnie takich zabawowych, śmiesznych e, fandeckach, które może nie też nie tylko fandeckach, ale takich właśnie taliach też, które mogą przynieść trochę frajdy z gry, ale będą też mocne. Będą mogły się mierzyć z deckami rankingowymi. I właśnie tutaj przychodzi ta Dana, która naprawdę radzi sobie na, na rankedach dobrze, e, do momentu, kiedy właśnie doszedłem do drugiej ranki, tu się zatrzymałem, tutaj rozegrałem około, myślę, już co najmniej pięćdziesiąt meczy. No i niestety myślę tak, że z trzydzieści na nich przegrałem, bo mój współczynnik przegranych o, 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 urósł po prostu niewiarygodnie. E, ale na wcześniejszych rangach, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, no od siódmej zacząłem, nie, od... Chwila, od której zacząłem grać daną? Od chyba samego początku. Tak, od samego początku, czyli rangi bodajże dwunastej.
Tak, dwunastej, dwunastej. W każdym razie talia radziła sobie świetnie. Aż do czasu, kiedy zacząłem grać bardziej sfal-, były bardziej sfalblody, tak, pojawiały się. I musiała ta talia ulec lekkim zmianom. Pierwszą zmianą był Wilczy Dół, który wrzuciłem, który swoją drogą bardzo fajnie się sprawdza na e, wszelkiego rodzaju Haraldy albo e, Ar Arniolfy, ponieważ e, zwykle Arniolf na finishera ma siebie Arniolfa i Svanrigę. Co sprawia, że jeśli wyrzucimy Wilczy Dół i zabijemy Arniolfa, zanim aktywuje swoją umiejętność, to sprawia, że kasujemy raz jedną kartę przeciwnikowi, a Svanrige chodzi tylko za pięć punktów, więc to jest bardzo fajne w połączeniu z finisherem u e, e, Arniolfa, a u Haralda po prostu kasuje Dagura najczęściej. W, ale natomiast u e, Svalbloda to jest, czasami skasuje, załóżmy, jak użyczymy w swoim momencie Wildkarla, e, czy może e, Olafa, tak? Więc to są też bardzo mocne karty, na których e, te talii się opierają. E, oprócz tego kolejną zmianą była to jest Sirsa, e, po to tylko, aby było więcej punktów na Sheldonie. To zaczęło się pojawiać, kiedy e, uznałem, że e, nie ma sensu grania Sheldona tylko po to, żeby było trochę więcej krasnoludów, jeśli on będzie taki mały, bo zwykle on wchodził za trzy, pięć, za sześć bądź dziesięć punktów, bo nie szło go czasami zbufować. Więc dorzuciłem tutaj tego, tą Sirsę, żeby było łatwiej zbufować Sheldona. E, i wymieniłem dwóch e, mahakamskich obrońców na dwóch harcowników. E, co sprawia, że mamy trochę więcej kontroli, ale równie dobrze nie ma, e, nie mamy problemu z rozpoczęciem rozgrywki, bo zastąpiłem jednego harcownika młodą driadą, którą możemy wrzucić na jako pierwszą kartę, jeśli rozpoczynamy pierwszą rundę. E, wzmacniamy ją sobie albo nie. E, I to jest taka karta, którą na spokojnie możemy wrzucić i nie będziemy, powiedzmy, że stratni. E, samą talią e, staramy się doprowadzić do tego, do tego, że spasujemy pierwszą rundę mniej więcej na poziomie siedmiu kart, e, a nasz przeciwnik w najlepszym przypadku sześciu. Żeby albo spasował, albo dojechał do tych e, siedmiu kart w drugiej rundzie, my do też siedmiu, e, albo mniej, w zależności od tego, ile będziemy mieli punktów e, do przebicia przeciwnika. E, I tak, czekamy na jak najdłuższą rundę drugą, znaczy trzecią. E, I pierwszym zagraniem, jakie robimy, to jest obojętnie kolejności dana bądź zagranie z ręki, zagranie z dany bądź z ręki, V w wodę Brokilonu i dana w e, Saskie albo drzewca. Bo wtedy na stole mamy już trzy silniki, które będą działały, które będą robiły punkty. E, w następnej turze zagrywamy Odyńca i mamy już cztery silniki, z czego jeden już e, trzy działają na, na e, pełną parą. E, Saskia robi średnio dwa punkty co rundę, więc to jest naprawdę spoko. Do, na jedną, na trzecią turę ta Saskia raz mi zrobiła e, prawie, e, ile to było, szesnaście punktów, tak? No to jest naprawdę sporo. E, o wiele więcej niż Drzewiec Odyniec, tak? Bo Drzewiec Odyniec maksymalnie zrobi to E, zadając obrażenia, z-, zakładając, że rzucimy go w pierwszej rundzie, to zrobi ich w dziewiątej, dziewięć, chwila, dziewięć, siedem, dziewięć, siedem, pięć, trzy, e, i jeden, czyli maksymalnie zrobi, gdzie to nie jest dziesięć punktów, tak? Oczywiście może zostać zraniony, wtedy się uleczy, ale to jest już takie mniejsze. Na finishera oczywiście jest Wielki Dąb, Barnaba bądź Sheldon, więc karty dość mocne, e, jeśli chodzi o ich fi-, e, jako finishera, e, oraz mo-, potencjalnie trucizna. No dobra, myślę, że to na tyle z omówienia, więc możemy przejść sobie nawet na rankeda. E, co prawda nie wiem, czy wygramy, tak, no bo to jednak jest już ta druga ranga i mimo, że mam zero witarzyków, bo, e, to się tak waha, tak? Ja teraz postanowiłem, że gram w rankedy, e, dla fanu jako po prostu zwyczajną potyczkę, bo już nie spa-, nie spadnę, tak? I tyle. E, a też szybciej się znajduje niż normalne potyczki. Więc F może coś wyjdzie, może będzie pierwsza ranga w tym sezonie. Już mi na tym kompletnie nie zależy. Po prostu się bawię, tak? Bo lubię grać w Gwinta po prostu. Gramy na Calveita. To może być albo asymilacja, albo...
Said fora isi aeris.
Albo, albo, albo... Asymilację chyba widziałem tylko na Calveicie, szczerze. Rozpoczynamy gierkę i dostaliśmy młodą driadę, więc to jest na pewno spoko informacja. Eee, woda Brokilonu może iść out, Dragon Wrihet jeden może iść out. Eee, i na obecną chwilę Agitator też idzie out. Dostałem Sheldona. A, dobra. Nieważne. Trzeba było dostać Agitatora.
Drzewa też czują.
Ale na... No mia-, mogłem dostać chyba maksymalnie jeden do dwunastu szans miałem na to, że dostanę Sheldona, więc... Dobra, już jest sobie tutaj Driada siedzi tu na stole.
Ukosz się, barbarzyńco!
Dobra. Jak ja nienawidzę tej karty, naprawdę. Dobra. Nie jest źle. Natomiast teraz po prostu sobie wyrzucimy już elfy.
Już nie żyjesz.
Tu nam robi silniczek jeden punkt co rundę. Gdybyśmy mieli jeszcze krasnala, bo zwykle gram pierwszą turę w ten sposób, że wrzucam młodą driadę. Jeśli rozpoczynam młodą driadę, na nią, na nią przewagę taktyczną, jakiś elf, agitator i pasuje. No, bo to jest za dwa, trzy, cztery, to właśnie czt-, piętnaście punktów dla nas, minus trzy, potencjalnie trzy dwa dla przeciwnika. E, C S-a, o, to gościowi się trafiło.
Sorka!
A dla nas też, bo, e, mam takie swoje powie-, powiedzenie, e, co zharmi-, e, co zharmonizowane to nasze, e, albo moje, ponieważ, e, zabił mi elfa. Czyli teraz ponownie mogę zagrać elfa i będę miał tą samą, e, jeszcze raz bufuję się tą samą kategorię.
Wyrżnąć ich co do nogi!
Dlatego fajnie jest rzucić Odyńca, może być w pierwszej, drugiej turze, dlatego, e, z tego powodu, że, e, w późniejszym etapie gry, jeśli go zabije przeciwnik, to Wielki Dąb ponownie zbufuje nasze driady.
Wszystkie drzwi stoją otworem.
Północny wiatr, no spoko.
Mamy Searsę, więc to będzie fajne połączenie z Sheldonem. E, I na piątce to może być nawet taki Sheldon, który będzie pasował akurat do tej, e, na ten matchup, ponieważ gościu może mieć e, Shillarda, tak? Więc to będzie ta karta, która idealnie skontruje Sheldona, jeśli e, nie zostanie wyrzu-, nie został wyrzucony w pewnym momencie.
Wedle życzenia waszej wysokości.
Dobra. E, o wilku tak to powiem. Mm, dobra, to my sobie postawimy teraz wrzucić Searsę i spróbować tą Sheldonem już na spokojnie.
Nigdy nie chybiam.
Bo raczej Shillarda nie będzie wskrzeszał. Więc to takie jest dla nas bezpieczne w miarę.
Siostry, za mną!
Ewentualnie mogę próbować bufować Wielki Dąb, żeby wiele więcej wszedł w trzeciej rundzie. Ale myślę, że Sheldon, no oczywiście bardziej się opłaca, bo te punkty są jakby podwajane, tak? E, bo robi po prostu dwa razy więcej z dwóch punktów. Okej, przeciwnik spasował, my sobie rzucimy jeszcze jedną kartę, bo tego wymaga sytuacja.
Enid Angleana!
I jest nawet spoko ręka, ponieważ mamy dość sporą ilość e, kategorii unikalnych typu pan, e, bestia, gnom, drzewiec, elf, krasnolud. E, o, jest jeszcze agitator, więc to jest naprawdę spoko, gdyż agitatora można łatwo zabić, tak? I to sprawia, że krasnolud mo-, może... Znaczy, że po prostu k-, kategoria krasnolud zostanie nam jakby dwa razy wliczona w harmonię. Dobra. E, teraz niestety chyba chciałbym sobie wymienić Saskię i szukałbym Driady. O nie, dostaliśmy pułapkę, no nic, tak się mówi, po prostu mówi się trudno.
Pani Eitny zabrania nam rozmawiać z obcymi.
I proszę, mamy, e, siedemnaście punktów na start.
Zwyciężymy.
Spore tempo. W następnej turze będzie ich już, mm, Quick Maths dwadzieścia cztery, e, ale będziemy mieli już silnik odpalony jeden. Teraz gościu może to albo skontrolować Eganem, bądź Seritem, zabijając mi jedną triadę, bądź, e, Saskię, jeśli ma... E,
Kogo mam zabić?
I tego właśnie nie lubię grając na, tego właśnie nie lubię grając na mm, Nilfgaard, tego Egana, harmonią właśnie. Co to gościu zagrasz? Leto! O!
Improwizujemy.
Ciekawe. No to ono sobie zada tylko dwa punkty, ale powiedzmy, że to jeszcze ujdzie. Nie!
Tak, tak, tylko dokończę piwo.
Misklik. Czasami za szybko klikam i to są właśnie te czasami błędy, które w większości popełniam. E, nie w większości, no większość błędów jakie popełniam, ale też nie jakoś często się zdarzają, tak. E, on może teraz spróbować zabić tą Saskię, natomiast nie wiem, czy właśnie nie wolałby sobie zablokować teraz Dyńca, bo Saskię powiedzmy, że ma jeszcze czas zabić, tak? E... Huh. W sumie mogę wrzucić teraz Wilczy Dół i liczyć, że on wyrzuci Serita, żeby zabić Saskię, tak?
Bo tak to Saskia zrobi kolejne dwa punkty. Więc on będzie prawdopodobnie chciał ją zabić w tym momencie, e, ponieważ e, wcześniej zablokował Odyńca, bo widział, że Saskia ma dwa cooldownu. W ogóle dajcie mi znać e, w komentarzach raz, co sądzicie na temat e, nowego e, dodatku do Gwinta, już drugiego w tym roku, czyli Novigrad.
Niech niegodziwcy zadrżą!
O, wyczuł, że to może być wilczy dół, a nie e, e, pułapka mierząca, no ale spoko. E, przyszła nam Saskia, zrobiła kolejne dwa punkty, tak? Więc spoko. E, my sobie rzucimy teraz Agitatora, zbufujemy Sheldona e, i następny będzie jakiś elf, prawdopodobnie Ciaran.
Odpłacimy ludziom za prześladowania! Jazda do roboty, chamy!
O! Tak, będzie na pewno to Ciaran. Wrzucimy sobie Ciarana
Ludziom nie można ufać.
w ten sposób, ponieważ następnie przeciągniemy sobie Dragonem go w ostatni rząd i zagramy Wielki Dąb.
Mam złe przeczucia.
Albo Barnabę, bo Dragon jest jedynym elfem i chcielibyśmy go zachować. Więc to też jest opcja, którą możemy wykorzystać.
Jeśli zginie Iorweth, zginie ten świat.
Ok, my remisujemy, ale gość też nie ma lidera, też nie mam lidera, jest pięć pięć w kartach. E, więc teraz tak, leci...
Pokój z ludźmi, a Betarse.
Nie, to teraz poleci chwilę, teraz poleci sobie...
Co? A, tak, tak, robi się.
Teraz sobie poleci Barnabas,
O, przepraszam, odbiło mi się żeną.
Elf, Krasnolud i Driada. No niestety nie ma harmonii, więc troszkę szkoda, ale to pokazuje, że nawet bez harmonii da się wygrywać tutaj e, tą talią, e, bo e, mimo, że mam tu nadanie dziewięć, niektórzy grają dziesiątkę, ale uznałem, że lepiej jest grać dane w pierwszej e, turze e, rundy trzeciej, e, gdyż po prostu robi więcej punktów w czasie, tak? Robi ta harmonia więcej punktów. O, to jest szub, dobra. E, ani, aniżeli żeby grać ją na finishera z Barnabą, tak?
Jak trzeba, to sklep sklepie.
O, ciekawe.
Naprzód! Wrichet!
Eee, o. Nie, zrobimy to w ten sposób. E, wiem, że sklep mi, że mi zginie kra, e, krasnolud, ale już chyba teraz chciałbym wrzucić wielki, no albo nie, jeszcze nie. Mogę wyrzucić zawsze pan, panterę w ostatni rząd, a następnie potem e, wyrzucić wielki dom, żeby zrobił jak najwięcej punktów, e, nawet jeśli jest obity, tak? Bo to jest jednak dość sporo punktów, nawet jak na e, niektóre goldy, czyli punktów.
Nordlingowie nigdy nie przestaną nas nienawidzić.
Tutaj jest ich będzie łącznie dziewięć, tak? Bo to jest tyle punktów, ile robi prawie, trochę ponad więcej niż ile robi, nie, trochę mniej niż tyle, ile robi Seric w połączeniu z Eganem. Ech, nie mogłem też znaleźć dobrego porównania.
Tak, najlepiej wygodniej będzie, najlepiej będzie zagrać... Nie, najlepiej będzie chyba zagrać w ten sposób, bo skasujemy mu niewolniczą piechotę, co może e, trochę mu utrudnić życie, bo może mieć też e, tego Wremdę, tak, Wremdę, e, czyli by sobie zbufował je o dwa wszystkie.
Wszyscy poświęcamy się dla cesarstwa.
No spoko. No i co, chwila prawdy, co nie?
Dobra, dobra.
Zobaczymy, czy Shadow mi to wyciągnął. Nie wiem, dwanaście punktów, trzynaście punktów musi zrobić. Jeśli ma jakiegoś...
Już po nim.
A właśnie, Selita, zapomnieliśmy o Selicie, znaczy ja zapomniałem. No, zwycięstwo? Pierwsza ramka, znaczy pierwszy witrażyk. dwa tysiące czterysta piętnaście M M R-a. Jak widzicie, Talia sobie radzi nawet dobrze. Jeśli nawet jej ucieknie, to co najważniejsze w talii, czyli ta harmonia. Zostanie zablokowana przez Agana. Czyli coś, czego naprawdę y, wkurza mi się za każdym razem, jak tylko zobaczę. E, no ale bywa i tak, więc trzeba sobie radzić. I jak widzicie, udało mi się. Jeszcze pokażę wam, co ja robię, nie tutaj, w bibliotach. Jest Cirka, udało mi się złożyć. E, już kilkukrotnie, chyba z sześć razy udało mi się złożyć całą ramkę Cirki. No niestety, nie udało się jej, jakby to powiedzieć, przebić. E, więc nie ma było możliwości wejścia na pierwszą rangę. A fajnie by to wyglądało, bo ta e, jedynka tak fajnie się wpasowuje, taki, ile to jest? E, jakiś tam ośmiokąt taki dziwny. E, natomiast no, ja sobie i tak raczej zostanę przy Iorwecie. Jak dostanę e, kon-, z kontraktów tą ramkę, to na pewno ją zamienię. A to już tuż, tuż, bo nawet nie zauważyłem, jaka minęło siedemset dwadzieścia osiem zwycięstw, tak? No to to jest dość sporo jednak. E, gierek już, ile tutaj w gwincie przesiedziałem czasu, no leci, leci czas. W każdym razie to byłoby na tyle w tym odcinku, więc ja żegnam się z wami i do usłyszenia. Cześć!